Jest moja!
Wiem, szaty.
Uwaga. O, ale fajne! Ale suchutkie.
Można nosić.
Można nosić.
Czekaj, bo może mundury tam są.
Zbysiu, kalesony dla ciebie. Ty, rękawiczki, no nie. Skarpetki. Ale jaja.
Ci mundury będą.
Pocerowane, kurwa.
<laughs>
Nie, to nie mundury, to nie wojskowe.
Ty gacie będą. Ja pierdolę cię <laughs> bogactwa.
Jakiś bidon.
Aś.
Ale zobacz, zobacz, jakie suche po tylu latach.
Ty, jest. Jest koszula dla mnie.
Ty!
<laughs> Polar.
Masz polara! Niech się zobaczy w nim twoja stara. <laughs> Tak, tutaj następne. O!
Mundur?
Dżinsy.
Dżinsy!
To nie mundur jest?
Śmierdzi jak mundur.
Ty, to kurwa nie czołgisty?
No zobacz, weź to.
Ja nie znam się na czołgisty, ale...
A jak nie, to bryczesy.
Nie czas być.
Proszę.
Masz ściągacze na dole, widzisz?
No, to ten czas.
Proszę.
Kurwa do jazdy konnej, nie?
A będzie rewia mody.
No tak wyglądają.
O, płaszcz.
Jest wojskowy, kurwa.
<laughs> Wojskowy trochę zieleniał.
Czekaj, patrz, bo kurwa, może złote zegarki będą.
Pergał.
Ty, patrz, jakby kurwa woda się nie została cała.
Uwaga.
Jakby tam było coś fajnego, to byłoby w niezłym stanie.
Ty jeszcze kurwa proszkiem pachnie.
Proszkiem, proszę cię. No i to by było na tyle.
To.
Co?
To.
Cała kolekcja Pierre Cardin, kurde. O! Jest, jest, proszę! <laughs> Zajebisty.
To weź popraw sobie to kurwa, jak ty tak. To jest do góry, to idzie na piersi.
No i ja nie chodzę tak jak ty babs.
Masz cycki? Patrz tu. <laughs> Patrz kiszonki, kurwa.
Ale te bryczesy to ja chyba wezmę.